Dzisiaj jeszcze do godziny piętnastej bardzo się denerwowałem. Miałem ogromną tremę, bo nie wiedziałem, jak Państwa wprowadzić w klimat swoich prac. Ale z ręką właśnie na sercu mogę powiedzieć, że o godzinie piętnastej zupełnie trema mi odeszła ze względu na to, że to Państwo są w tej ciężkiej sytuacji, bo to Państwo są otoczeni przez różnego rodzaju moje emocje, jakieś przemyślenia, różnego rodzaju doświadczenia, które w gruncie rzeczy mnie ukształtowały i na co dzień jakby wpływają na moje życie. Teraz dlaczego tytuł wystawy Autoportret chwili? Całe nasze życie składa się z różnorakich chwil, to błahych lub naprawdę bardzo takich ciężkich wyborów. I dlatego, dlatego autoportret chwili. I dlaczego jeszcze autoportret? Dlatego, że dotyczy on mnie. I dlatego, że ja staram się w swoich obrazach jak najbardziej siebie wyrazić, przekazać to, co jakby skumulowało się we mnie, a potem wylało na płótno czy na papier. Ja, tak jak powiedział pan Krzysztof, od pewnego czasu operuję technikami, które są raczej rzadko spotykane albo niekojarzone. Ponieważ ja od momentu, kiedy spotkałem się z takim urządzeniem, jakim jest aerograf, moja twórczość dostała skrzydeł, bo żadne inne narzędzie nie dawało mi takiej swobody i takiej wolności, jak, jaką właśnie daje mi rozpylana, rozpylana farba w powietrzu. Um, niedawno jeszcze w czasie studiów strasznie się wystrzegałem jako grafik warsztatowy. Najważniejszą dla mnie była farba drukarska, wałki, bawienie się z matrycami i dłutami. A w tym momencie zaczynam doceniać zupełnie inne walory, takie jak w malarstwie, no, farb olejnych, które dają mi niesamowitą przyjemność uzyskania różnego rodzaju barw, których, których w grafice nie da się jakby uzyskać. Hmm. Chciałbym, żeby Państwo potraktowali tytuły prac jako swojego rodzaju kompas. On ma tylko i wyłącznie wskazywać Państwu drogę, ale nie wiadomo, jaka ta droga będzie, bo może być przez górzysta albo przez piękne polne drogi. Także tym samym daję Państwu duże pole do, do popisu, jakby interpretacji i własnego znajdowania ciekawych elementów, bo takie właśnie chciałem, żeby były moje obrazy. Żeby były pełne różnych plątanin, tak naprawdę pozornego chaosu, bo wychodząc jakby z założenia matematycznego, chaos jest największym porządkiem.
I z tym Państwa zostawiam. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to ja zapraszam, bardzo chętnie będę odpowiadał. Proszę się częstować winem, tak zwanymi przeze mnie pochrupami i zapraszam do kontemplowania.